Siemano widzowie, dzisiaj robimy bitwę. Ja versus Marcin, on, on jest trochę słabszy, więc on ma totem na ułatwienie. Jeszcze nam odpalę przetrwanie. I dobra. Widzowie, patrzcie, takie mamy itemy na, na wojnę. Dobra. Marcin gotowy?
Tak.
Widzowie, zaczynamy. Ja się jaram. On ma totem, ja mam tarczę. Widzowie, według... Dla mnie jest tarcza lepsza niż totem. Kurde. Co? Oj! Ale dawaj tarczą, tarczą, tarczą. Czemu on ucieka? Jo, jakie on ma lagi! Kurde. Kurde, co? A sam się porobił? Kurde, co? Nie no. Ballerina, cappuccina, liri, lira, li. O, stary, chyba ktoś ciebie zaatakował, co? Chyba jakiś slajmik może, co? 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 Ty repa zjadłeś już?
Nie! Nie, poczekaj, poczekaj! Nie! Człowieku, ja miałem pół serduszka!
G G, widzowie! Dobra, Marcin, wracaj.
Y, od nowa włącz, bo, bo to było nie fair. Zróbmy arenę.
Jak nie było fair?
Zrób jakąś arenę.
Ale czemu?
Bo, za, bo zawsze mnie będą atakować slajmy.
No i? Mnie, mnie też mogły. Dobra, zaczekaj. Ja odpalę tobie. Dobra, możesz...
Ej, skąd mam, skąd tu są jakieś spodnie?
Ale zaczekaj. Kurde, no bo to są twoje. Stary, ty na serio go nie mogłeś pokonać? Po prostu? A stary, to sobie zregeneruj i tutaj masz resztę itemów, jakby co. Widzowie, coś nie poszło Marcinowi, więc robimy drugą rundę. Wygłupi slajmy. Widzowie, mnie zawsze wkurzają te mega slajmy. Ze slajmy głupie. Marcin, ty zakładasz resztę setu? Tu masz, tu masz resztę jakby co.
Tak, zakładam.
Brr, brr, bikus, dedikus, de... Ej. Twoje budki przez przypadek zabrałem. Widzowie, to była najprostsza gra w ogóle ever. Ujo! Cyk, cyk. Widzowie, patrzcie to. O, to mocny trik. Jo, widzowie, chyba się nauczyłem mocnego trika na Marcina. Dobra, Marcin już gotowy. Tu masz, tu masz resztę setu.
Gdzie?
Tutaj. Więc...
Poczekaj, muszę sobie coś zjeść, bo naprawdę wiem, że nie jeść koska, koska tylko.
Ale nie jest koksa. Przecież masz steki, masz steki.
Hops, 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 hops. Co?
Dobra, jestem gotowy.
Dobra, widzowie, zjem sobie steka. No i widzowie, zaczynamy, nie ma co. Czemu ty masz takie lagi zawsze? Kurde! No. Dobra, widzowie. This is the timing. A ja, ja. Za tobą.
No nie!
Widzowie, jakie to proste!
Nie!
Widzowie, czemu to jest takie proste? Ja, ja się pytam.
I teraz mnie zjeśpiło.
Dobra, ja
Znowu!
Dobra, ja tepnę Marcina.
Tepaj mnie, człowieku!
<laughs> Ale widzowie, co to było? Co?
O jest.
Co? O, muszę zrobić dzień. Tutaj są twoje itemy. Ej, ale co ty jesteś taki prosty? Może... Dobra, widzowie, na chwilę... Na chwilę odpalę kreatywnego nam. Marcin będzie dostanie ułatwienie. Marcin, proszę, rzucam ci twoje ułatwienie.
Gdzie?
Tutaj leży twoje ułatwienie.
O.
Masz diaksową klatę, to jest twoje ułatwienie.
Okej, poczekaj.
Widzowie, on miał jeszcze totem, czajcie to?
Który mi pękł przez slajma głupiego.
Hm.
Czekaj, muszę, muszę sobie zmienić.
Dobra, tu masz swoje itemy.
Pa, poczekaj, pajęczynę muszę sobie zmienić, bo, bo to, żeby było.
Dobra, ja sobie też e, wezmę nowe pajęczyny.
E, a gdzie jest? Dobra, no. E, gdzie jest, gdzie jest łuk?
Tutaj leżą twoje itemy reszta. Tutaj, tutaj w pajęczynie, nie widzisz? Jeszcze tutaj są jakieś itemy. O, to są twoje strzały jeszcze. Widzowie, ogólnie to yy, spodziewałem się, że Marcin będzie mocniejszy. Dobra, Marcin, możesz sobie odnowić yy,
Poczekaj, bo jeszcze wełna.
totem. Możesz sobie odnowić totem.
Dobra.
Możesz sobie odnowić nowy totem. Widzowie, jestem ciekaw, czy teraz Marcin mnie pokona. On ma diaksową klatę i totem, a ja...
Poczekaj. Po, ale poczekaj, gdzie, gdzie masz?
Jo, co ja robię? Nie, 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 nie. Dobra, widzowie. Czekamy za Marcinem. Możecie sobie przesunąć. Dobra, widzowie. Tak szczerze, to myślałem, że Marcin będzie mocniejszy. Marcin, lecisz już?
Jeszcze nie.
Co ty jeszcze robisz tak długo?
No, e, musi e, e, wywalić mi te steki gdzieś.
A po co? Czemu nie możesz ich mieć w ekwipunku?
Za, za dużo mi zajmuje.
A zmieniasz sobie na diaksową klatę, czy nie?
E, no już, żeby nie marnować to.
Dobra, ja już odpalam przetrwanie jakby co?
Gotowy? Dobra, widzowie, no to nie ma co, czas start. Co ty, jak? Przecież mam tarczę założoną. Co? Jak mi tarcza nie działa? Jakie baguje to?
Nie!
Muszę sobie zjeść koksa. O, dobra, wojna, Marcin się już sam.
Jak ja nie...
Który? Ja ciebie gonię już nabierają.
<laughs> Nie! Zabić, zabić! O! Uciekać!
O, ale dostał strzała. Dobra, widzowie, lecimy. Ojo, oj, to dostał. A ty jesteś oj, oj, oj.
No nie! Nie to! Nie to!
Lecimy, lecimy. Nie! Nie, widzowie, G G.
Jest.
Widzowie? Ja nie myślałem, że to będzie aż taki prosty.
Masz tego.
Dobra, masz swoje temy, ale szybko je zakładaj, bo widzowie nie chcą czekać na ciebie.
Już.
Widzowie, tak szczerze, to nigdy nie, nie grałem aż takiego Skywalki. Widzowie, ja nawet nie użyłem jednej pajęczyny, a on już dednął. Kilka krytów ze siekiery i już po nim. Balerina cappuccina. W sumie nie spodziewałem się, że on będzie tak słaby. Dobra, wezmę sobie kawałek kryształu. Gotowy?
Jeszcze nie.
Ja sobie nie odnowię. Widzowie, jeszcze tutaj tego asa w rękawie. Widzicie tutaj? To, to, to na z. Marcin, no dalej, bo widzowie czekają.
Osiem, osiem.
Dobra, już zaczynam. Trzy, cztery.
Poczekaj jeszcze.
Co, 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 co? Tutaj? O, nie, nie. Jest! Nie. Ucieczka, ucieczka, widzowie, ucieczka, ucieczka, ucieczka. Ha! Balerina cappuccina. Lecimy? Nie. I dobra, widzowie, widzowie. Będziemy naszego koksa.
Ja mam jeszcze. Dawaj, dawaj. No, dawaj, dawaj. Dawaj. Oj. Błagam, błagam, ucieczka, ucieczka. Widzowie, bo mi się zaraz winczarze skończą.
No poczekaj, mogę zrobić ostatnie słowo? Poczekaj!
I widzowie. Co on jest taki prosty?
A masz świnio, a masz świnio.
Dobra, widzowie, ja sobie odnowię itemy na kreatywie. Ale tak szczerze, widzowie. Dobra, Marcin, ty jesteś całkiem słaby, więc mogę ci jeszcze coś dać. Masz diaksową siekierę.
Okej.
Będę tego żałował. Dobra, nowe pajęczyny sobie wezmę. Charge nowe. Gdzie one są? O, tu. No i co jeszcze? A, tutaj. No i nową siekierę. Dobra, bierzemy sobie raz, dwa, trzy. Hopsa i a, siekierę bym sobie wziąć. Marcin, gotowy już?
Okay. Jeszcze nie, poczekaj.
To ile ty się przygotowujesz? Tu masz twój łuk. Windcharger.
Gdzie?
Tutaj leży, nie widzisz?
Gdzie?
No tutaj wszystko twoje leży. Bierzesz to.
No dobra.
Dobra, no to odpalam survivala.
Już, już, już.
Dobra, już zaczynam ciebie atakować. Trzy, cztery.
Poczekaj, gdzie ty jesteś po pierwsze?
No tutaj.
Ej, ale mieliśmy nie używać potek.
Ale ja nie używam. To, to z koksa, wiesz.
Ale to jest z koksa tego zenchantowanego?
Nie, jeszcze go nie użyłam. Dobra, widzę. O nie, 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 nie. O nie, czekaj, widzowie. Nie, nie, nie. Sam siebie, sam siebie, sam siebie sklaczował. Mordzie, mordziela, mordziela.
Oj, poczekaj. Poczekaj, bo... Poczekaj, bo coś weszłem!
A, no to już nie moja wina.
Ej, poczekaj, bo mi się... Mi, mi...
A widzowie, coś się zepsuło?
Chyba mnie wywaliło.
<laughs> Chyba Marcina wywaliło. Marcina coś...
Miau, miau, miau.
Marcina coś wywaliło, więc musi jeszcze dołączyć z powrotem.
Gratuluję!
Dobra, widzowie.
Mój przyjaciel jeszcze musi dołączyć przez to. Przez to go całego zamuruję w pajęczynach.
Nie! No weź! Nie bądź!
Widzowie, widzowie, <laughs> o, widzowie, patrzcie to.
Nie, nie bądź! No nie bądź!
A tak w ogóle pozdro Marcin, bo on obejrzał wszystkie moje filmy. No i jeszcze w takiej grze dobił aż dwa tysiące, więc pozdro.
Czy ty możesz mnie wypuścić, gałganie?
Aha, a wiesz, że jeśli tylko wyjdziesz, no to
Ej, ale poczekaj, bo ja mam odwrotnie. Poczekaj, bo...
Dobra, rozwalamy, rozwalamy, widzowie, rozwalamy.
Poczekaj, bo, bo w coś weszłem. No, wyłącz to oglądanie!
Ja widzowie, rozwalamy, rozwalamy, musimy... O kurczę. Jo, jo, ho. Jest!
No, no człowieku, możesz mi, możesz mi dać jakiegoś fajnego spawna, a nie w pajęczynach?
Ale serio, to tak jakby już ze mną przegrałeś kolejny raz. Jeśli znowu przegrasz, to naprawdę zwariuję. Widzowie, czajcie, że on ma totem?
Ja już nie mam. Ja już ja nie mam, nie mam.
No, już nie. Ale miał totem.
W tej grze nie miałem.
A dobra. To chłop, chłop ma y, ten diaksowy set, y, diaksową siekierę. Jeszcze jakiś slajmik jest, nie? Już, już gotowy, gotowy. Zabijcie.
Ustawiam się, ustawiam się. Poczekaj, to już.
Oj, co mnie wolno? Jep, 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 sorry, sorry. To, to mnie, teraz ty mnie kontroluje. Sorry, to masz diaksową siekierę, ratuj. A W, I, nie I.
Nie.
Superman, Superman. Tutaj jest reszta twoich itemów.
Co to jest? Co to ma być?
Dobra, gotowy, gotowy?
E, poczekaj, bo mam te slajmy.
Dobra, widzowie, ja nie wiem, ale to mam nadzieję, że moje odcinki będą się wam podobać, bo pamiętajcie, w moim celu musimy zdobyć dwadzieścia subskrypcji do startu wakacji.
Poczekaj, totem, a gdzie jest totem?
Dlatego w ogóle to mega sorry.
Poczekaj, a, a mogę pajęczyny? A mogę pajęczyny?
Mega, mega was przepraszam. Weź sobie. Tak w ogóle to mega was przepraszam.
Gdzie są? Gdzie są?
No nie masz. Tak w ogóle to mega was przepraszam, że mm, tak długo nie nagrywałem, bo, bo po prostu miałem letką przerwę. Ja też sobie wymienię pajęczynę. Więc widzowie, mega was przepraszam, że aż tyle nie nagrywałem. Już, już jutro też nagram film.
Poczekaj. Yy, wezmę sobie nowe. A mogę krzesiwo?
Krzysiku? Nie, nie.
Dawaj.
No nie.
Mm. Dobra, totem sobie wezmę.
No to dobra, Marcin bierze totem.
Y, jeszcze, jeszcze nie...
Gotowy?
E, bo,
Już?
y, e, mogę wodę?
Nie możesz. No dalej bierzesz.
Poczekaj. Gdzie ty?
No.
Po, poczekaj, muszę...
Dobra, już odpalam przetrwanie.
Dobra, poczekaj, a gdzie ty?
Jak ty nie widzisz? Ja widzisz mojego niku? Tutaj za tobą.
A dobra, jesteś.
No to... Co wiem.
Ej, zapomniałem pajęczyny. Ja.
No ja nie mogę. Dobra, już bez pajęczyny. Dobra, cię gotowy. No ja mam pajęczyny, nie zapomnij.
Ej, no ale... Kurde.
Ja nie mogę w ogóle trafić. Dobra, dam ci wyjść, dam ci wyjść. Takie fory, fory ci dam.
Poczekaj.
Dam ci wyjść, dam ci wyjść.
Poczekaj, poczekaj.
Dobra, to lecisz. O kurde.
Jest. Masz.
Widzę. Dobra. Chyba coś ci nie idzie, co? Tutaj, tutaj. Co? Nie, co? Nie, nie, nie. Co? Naprawdę ci aż tak bania zleciała? Widzisz, stary? Naprawdę ci aż tak bania zleciała? Widzowie, aż tak bania się zepsuła. Dobra, widzowie, zaraz tepnę Marcina.
Nie, już jestem przy tobie.
Aha, dobra. Już, już. Ja ciebie nie widzę.
Nie, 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 ślad. No to lotka idzie.
Dobra. O kurwa. Miliard małych. Dobra, zabieraj swoje itemy.
Nie jest.
Tutaj, tutaj. No za tobą. No za tobą są itemy. No. Widzowie, ja nie wiem, jak Marcin może, nie wiem, on ma diaksową klatę, diaksową siekierkę, a ja to robię na luzie.
A gdzie moje spodenki?
Yy, no.
A mam, mam.
Nie no, błagam, slajmy, błagam, błagam, błagam. Ile was, ile was? I zaraz Minecraft się, nie wiem. Dobra, widzowie.
Widzowie, tylko nie wiem, dlaczego tak szybko idzie przechodzenie przez noc. Under the spider.
Poczekaj, gdzie mój łuk?
To tutaj wszystko leży, co to odwalasz? Ale idziesz po to, bo ja zwariuję.
Dobra.
Gotowy? Tu masz jeszcze twoje refy.
Poczekaj, od razu sobie zjem steka.
Nie no, to są jakieś jaja? A nie... Oj, no to... No ej, no się nie zaczęło!
No dobra. Dawaj.
Przecież mam teraz trzy życia.
Ja sobie coś zjem.
Jak ja nawet nie jestem głodny. Dobra, spadł. Teraz mnie wkurzyłeś. Teraz mnie... Teraz mnie wkurzyłeś.
Nie! Poczekaj! Zlagowało mi! Zlagowało mi!
A masz! A masz. jeden zero. Dobra. Masz, a ja sobie odnowię temy. Ja mi się powoli kończą.
Ja też.
Bierzemy sobie nowy więcej czatu. Pajęczynę. Mm, dobra, ja sobie jeszcze siekierę wymienię, bo się zaraz rozwali od tego kraftowania. Gotowy? Bo ja już gotowy.
Je, jeszcze tro, jeszcze tro, chwilkę, chwilkę, chwilkę.
Tu masz... Dawaj, tu masz jeszcze swojego refa i łuk.
Gdzie re, re, o dobra, refa. A gdzie łuk?
Tutaj.
Gdzie ja się pytam? A tam.
Ej, ale widzowie, nie spodziewałem się, że Marcin... No, <laughs> ale trzeba przyznać, że naprawdę się... Dobra, Marcin, gotowy, gotowy, gotowy. Widzowie, wielkie, wielkie sorry, że aż tyle nie nagrywałem. Dobra, zaczynamy. Bo naprawdę nie miałem... Ej, czemu ty nie masz totemu?
Kurde, blok.
<laughs> Tu! Widzieliście to?
X D, ty jesteś naprawdę jakiś. Ja mogę ci dać fory. Tak bym cię rozwalił.
Poczekaj chwilę.
I tak nie masz szansy.
Poczekaj.
Nie masz najmniejszych szans, rozumiesz? Nawet jakbyś mi zadał dwa hity z tej siekierki, to dalej bym ciebie pokonać. Mm, widzę. Masz sobie rewka, co?
Poczekaj. A gdzie, gdzie, gdzie?
No to, no co? No, słabe X D. X D, X D, X D, X D, X D, X D.
Nie!
Dobra, widzowie, ja po prostu... Marcin nie ma ze mną szans. Dobra, dam ci wyjść, dam ci wyjść.
Ja się chowam. I chowam tu, bo się boję ciebie.
X D. O, ale sorry, ale żeś to sklaczował. Ej, dobra, dobra.
Poczekaj, poczekaj, bo, bo mam lagi, bo mam lagi.
Laga, laga. Zestrefuję. Czekaj, ja robię dzień. To się robi noc.
No ja poczekaj, jem sobie steka.
Dobra, strefuję się. O. Co? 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 Czemu mi się tarcza nie odpala? Co się odwala, widzowie?
Zjadłem zenchantowane jabłko. Chodź, chodź, chodź. Chodź.
Czemu się nie odpalała mi?
Ma, mam zenchantowane jabłko zjadłem.
No, wiesz. Dobra, Dobra, pierwszy raz Marcin. O! Czemu mi tarcza się nie odpala? Czemu mi tarcza się nie odpala?
Chodź tu.
Dobra. Ale czemu mi się tarcza nie odpalała? Czemu ty się nie ruszasz? Kurde, mam mało, mam mało. Co to odwaliłeś? Co to odwaliłeś? Nie. Nie! Dawaj. No.
Dawaj, dawaj. Nie, nie. Dobra. Dobra, widzowie. Lecimy, lecimy z koksem, widzowie. Dobra, dawaj. Tak, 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 szybko, szybko. A cóż to? Nie. Czemu ja nie mogę tarczy odpalić?
Ale mam logi, człowieku!
Widzowie, ja w ogóle tarczy nie mogę odpalić. Co się odwala?
To ja sobie.
Czemu ja nie mogę tarczy odpalić? No stop, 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 bo ja nie mogę tarczy odpalić.
Dobra, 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 dobra.
Stary, bo mi tarcza... Bo mi się tarcza sama wyłącza. Co się odwala? Stop. Co się odwala? Bo mi tarcza się nie może... Dobra. Ja już to... Co się odwala, że jak mnie walniesz, to mi się tarcza wyłącza. No, patrz to, patrz to! Nie no, koniec, koniec koksem. Dobra, widzowie.
O, poczekaj.
Ostatnia akcja. Nie. Co? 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 Nie, no
No, poczekaj, daj mi wejść. No i tu.
G G. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się fajnie oglądało. Do następnego. Narka.